Yo, we some renegades fucking up the game. All the lames, y'all ain't ready for these flames. Getting deadly in these games. In my lane, lane, bitch, you know my name, name, run it. Renegades fucking up the game, getting stuck.
Yeah. Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready 10 deep, we dangerous. Yo, all about a dollar and a dream, no scheme. All about you call it right, me so mean. While I grind so hard that my shoes so seen. I don't mean no harm, but I when your team, yo, give me the lighter show. Give me a mic, you know, plenty of line to go. Henny a line, my bro ball so hard, but I still got bounce. Tombstone made for you whack ass sounds. We'll bring it up, but I break it down. Scam.
Kiedy ona obrabuje bank, plan jest taki idealny, ale nie do końca. A jej usta pomalowane.
Wszystko działa, nie? Płyta główna wymieniona, ping jest ok, serwer wystartował, jest w porządku. <laughs> Kurwa, zajebiści jesteście w tym OVH. <clears throat> Hosting www.OVH. Najlepszy hosting w internecie. Odliczaj, odliczaj. 3, 4, go.
3, 4. O, ale to jest wzruszająca piosenka. Dawaj, Smerfik.
Czemu?
Czemu?
Czemu? Los tak chciał, czemu? Związał nas, czemu? Nie chcę popuścić, tylko mnie przyciąga dusi, dusi, czemu?
Czemu? Czemu?
Czemu? Nie może puścić, tylko nas przyciąga dusi. Kurwa, było nas.
Yo! A tego nie znasz.
No nie.
Czemu?
Czemu?
Pokaż, jaka ty jesteś dorosła.
<laughs> Chuja cię zrobiłem. Chuja cię zatrzymałem.
I chuj.
W chuja cię zrobiłem.
Czemu zatrzymałeś?
Bo ja nie śpiewałem.
Ale dalej znowu było. Czemu?
<laughs>
Los tak chciał, czemu?
Dobra, to dawaj Masno Gang. To jest twoja nuta.
Związał nas. O, dawaj Masno Gang. Ale to ty śpiewasz.
Dobra. Nie, ty też śpiewasz.
No dobra. To na 3, 4.
No to dawaj. No to dawaj, czekaj, czekaj.
3, 4, go, go, go.
4.
Nie znam tego jeszcze, ale to jest ekipowa nuta.
Melanż trwa, puszczam Lady Gaga,
La la la.
Wyruszamy w miasto, ty i ja.
2 miliony wyświetleń.
Robi się tu masno,
To jest czas.
wchodzimy jak masło, na na na. Robi się już jasno, a my
Tylko w moim gangiem.
Bo każdy w moim garnku to jest świr! Bo tylko w moim lecę w tryb! Bo każdy w moim garnku to jest świr!
Agu.
Kominiarki tańczą tak.
Tańczą tak?
Widzicie, kurwa, tak się bawi Smurfy.
Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój tak. Już nie mogę. Wiesz, że tutaj masny Jimmy, nasza trójka, coś tu kmini, styl mam gruby, tak jak Wini, GBS. Kurwa, tam było GBS. Aaaa!
GPS-em.
Dobra.
Zjebałem, zjebałem, zjebałem. Dobra, koniec, koniec, koniec.
Dobra. Live'a miałem jak coś. Ładnie śpiewasz.
Jestem kurwa najlepszy.
No pewnie, że tak.
O.
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Dawać serwer, elo! Chuje jebane. Nie ma serwera. Hej, w ten piątek na Discordzie odbędzie się turniej w Lola. Zapraszamy. No, ja też zapraszam na turniej w Lola. Bo w ogóle wam pokażę. O, tutaj jakbyście genezę tego sprzątania poznali. O, tu jest ten ziomek, nie? To był nawet na czacie i wysłał donate'a. Chłop przyjechał. Zrobił ci se fotę, nie? Stalker. To jest kurwa stalker. O, to jest stalker. Stalker, kurwa. Jak tak kurwa, no o, jest heheszki. Ty jesteś kurwa stalker jebany, nie? Ty jesteś kurwa stalker. Normalnie kurwa. Chłop nas wystalkował, nie? No, chłop jest kurwa stalker. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. A, no to Kamilos, no to już wszyscy wiedzą, nie? No to chłop jest stalkerem. Ja nie wiem, jak on nas kurwa namierzył. My se wychodzimy, kurwa, bo ktoś dzwoni domofonem, nie? Myślimy, kurwa, psy znów. Wychodzimy. Znaczy znów, przepraszam. O kurwa psy. Pierwszy raz. I ten. I wychodzimy. I tak. Stoi chłop. My tak, kurwa, co jest? Podchodzimy do niego, siema. Siemam. Znalazłem was. A my nas ktoś szuka? <laughs> Nie, no nie pamiętam, jak to było dokładnie. No i mam kaca, ale ogólnie no znalazł nas. Dobra, kurwa, pierdolę to. Nieważne.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to z ust. Leci dym, leci ruch.